Weź ser myszy i biegnij po punkty. To zadanie wydaje się całkiem proste. Zobaczymy, czy takie będzie. Postaram się je pokonać w stroju Wednesday. Właśnie gdy o tym powiedziałam, ściemniło się. Całkiem dziwne, bo Wednesday Addams lubi właśnie takie klimaty, takie mroczne ciemność. Ona lubi właśnie taki ciemny kolor. Więc postaramy się dzisiaj spróbować rozegrać jakoś to zadanie. Mamy znaleźć ser myszy i biegnąć z nim i wtedy dostaniemy punkty. Ale co to jest w ogóle za miejsce? Czy to jest domek tej myszy? Czy ona tutaj mieszka? Wygląda trochę ohydnie, że tak powiem, bo jest takie zardzewiałe, takie stare, jakby tutaj dawno nikogo nie było. No ale zobaczmy, zobaczmy, o co tu chodzi. Tu są jakieś tańczące ludki, są też inni gracze, ale czekajcie, tam widzę, coś się świeci właśnie w kolorowych tutaj napisach, że to jest mysz. No to podejdźmy do tej myszy i zobaczmy. Widzę, że tutaj ktoś ze mną idzie. Co jest? Co się stało z tą myszą? Widzicie to? Ta mysz, jak ona wygląda! To jest straszna mysz! O nie, ona się wściekła teraz na kogoś. Zobaczcie, jak ona się trzęsie z nerwów! <gasps> Ona się wkurzyła na kogoś. Ktoś jej zabrał ten ser, bo właśnie trzeba jej zabrać ten ser i uciekać z nim. Wtedy się dostanie punkty. Widzowie, wy kliknijcie teraz łapeczkę w górę. Każda jedna łapeczka w górę to jest jeden ser więcej. Dawajcie, klikajcie, to wtedy uzbieram mnóstwo punktów. Będę mogła sobie je na coś może wymienić. Ciekawe na co. Zaraz się tego wszystkiego dowiemy. Dobra, no to spróbujmy pierwszy raz tutaj ukraść coś tej myszy. W ogóle ona... Czy to jest myszka Miki, czy co? Jeju, ona robi pompki normalnie. Ej, mysza, która robi pompki. Zaraz się tu wścieknie i pewnie zacznie za kimś biec. Czekajcie, czekajcie. Zobaczymy, co ona tutaj w ogóle wykona za ruch. Musimy się temu przyjrzeć, żeby mieć jakiś tutaj patent i jakoś sobie opracować tutaj strategię. Dobra, jest, uspokoiła się, dobra, podchodzę. Zabrałam jej, czy nie? Ja chcę jej zabrać, zabieram ci, myszo. Mam ser, zabrałam jej ser! Zabrałam jej ser, patrzcie widzowie, mam ser, mam ser. Czy ona za mną biegnie, ta mysza? Ona za mną nie biegnie i czekajcie. Gdzie ona jest? Gdzie jest ta mysz? Ona się nie wkurzyła na mnie w ogóle, patrzcie, jakoś się tutaj wściekła, ale no nic, za mną nie biegnie, no to spoko. O nie, jednak biegnie, jednak biegnie! Jednak biegnie. No dobra, nie udało mi się, widzowie, ale wam może się udać i możecie teraz kliknąć subskrypcję, czerwony przycisk z dzwoneczkiem, żeby nie ominąć żadnego filmu. A tutaj było czerwono normalnie właśnie, jak powiedziałam o subskrypcji. Tu się jakieś dziwne rzeczy dzieją, ja o czymś mówię i nagle się ściemnia, gdy mówię o Wednesday Addams, jak mówię o subskrypcji, robi się jakoś czerwono, więc klikajcie, o właśnie, kliknijcie, to teraz się rozpogodzi, właśnie jak tutaj nasza pogoda. Widzowie, ja wam bardzo dziękuję, bo wbiliśmy już 100 tysięcy subskrypcji, wow, to jest tak dużo. Teraz napiszcie mi w komentarzu, jaką byście chcieli niespodziankę. Czy chcecie jakiś odcinek, może z prawdziwego życia ze Smileslow, albo może chcielibyście, żebyśmy nagrali TikToka z naszymi twarzami, albo jakiś live zrobimy na moim kanale. Co wy na to? Napiszcie w komentarzu, ja wszystkie przeczytam i coś wybiorę. Zrobię tutaj jakąś niespodziankę dla was z okazji wbicia 100 tysięcy. Dobra, no to teraz idziemy kraść te sery. Chodźcie, idziemy kraść, szukamy teraz myszy. Wydaje mi się, że jak teraz zrobiło się tutaj jasno, wow, to te myszy chyba się zresetowały i one gdzieś tam poszły. O, tam patrzcie, do góry idziemy. Idziemy tutaj do góry po myszy ser. Dawaj sera. Zabrałam jej, uciekam, tu jest jakaś ścieżka, ja jej nie widziałam wcześniej. Dobra, biegniemy, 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 biegniemy.
Dokąd ona mnie doprowadzi? Tu jest jakiś domek. Ej, wy myślicie, widzowie, że to jest w ogóle myszka Miki, taka prawdziwa? Oglądaliście kiedyś myszka Miki? Ej, słuchajcie, to jest mega dziwne, bo miało mi się naliczać punkty. Biegnę po punkty i co jest? Nie mam O, 4 dostałam dolary. Wow, 8, o, spoko, to już 8 jest. Więc 12 następne teraz, bo teraz biegnie, biegnie, coś czuję, że ona za mną biegnie! Wiedziałam, wiedziałam, nie zdążę! Ja zjadła mnie, to znaczy dziabnęła mnie tu! Zabrała swój ser, który jej zabrałam! Dobra, idziemy dalej kraść. O, tutaj się napatoczyła jedna mysza. Dawaj tu, myszo, stój tu. Ej, czy to jest myszka Miki? To jest ciekawe mega. Więc idę teraz do niej po kolejny ser. Tutaj są dwie, więc spoko. Będę akurat stąd sobie uciekać. Zobaczcie. Jeden. Ej, mam ser czy nie mam? Dawać mi ser. Czy chcesz jeździć na balonie powietrznym za 20 punktów? Nie. Jakieś powiadomienie mi tu przyszło. Dawać mi ser, ale teraz chyba nie mogę im zabrać sera, bo one są wkurzone. <laughs> Ej, patrzcie, one mają tu miskę. Co tutaj jest? Jakieś małe myszki są w ich misce do jedzenia. Dobra, dawaj ser, dawaj ser, dawaj sera. No, zabrałam jej czy nie? No daj mi sera. Ej, no, o, kliknęłam, kliknęłam, zabrałam. Nie, nie zabrałam jej. Ktoś inny mnie tutaj uprzedził. Dobra, idę szukać jakiejś innej myszy, bo tej tutaj nie mogłam nic zabrać. Gdzie jest mysz? O, coś widzę, że tutaj się pali właśnie napis. Dawać mi. O, jest tutaj, zobaczcie, ona przed wejściem. Zabrałam jej czy nie? Ej, nie pokazuje mi, czy zabrałam jej ser. No dajcie sera. Ej, chyba zabrałam jej, tylko nie było pokazane, że ja mam zabrany ten ser. <laughs> Beka. Dobra, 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 mam. Ona jest ser? Zabrałam jej, zabrałam jej, zabrałam! Teraz się ściemniło, dobra, uciekam szybko, szybko, szybko. Muszę jak najprędzej, jak najdalej uciec, nie oglądać się za siebie, szybko, szybko. Przydałoby mi się jakieś przyspieszenie. Ciekawe, czy ja coś mogę kupić sobie za te punkty, ale coś czuję, że ta mysza już za mną biegnie? Czy ona już za mną biegnie? Nie wiem, czy ona za mną biegnie, nie chcę się obracać. Idziemy tutaj teraz w ten labirynt właśnie tutaj z drzew jakiś tam, nie wiem, a może do tego domku można wejść? Można wejść do tego domku? Wchodzimy, nie! Nie! Ja, ona mnie goni! Nie! Ja muszę się schować do tego domu! No zjadła mnie, no co za jedna! Zniszczona zostałam, tu się wyświetliło, zniszczona jestem, widzowie. Zobaczmy, co my w ogóle możemy sobie tutaj kupić. Na przykład 500 punktów, okej, kosztuje 100 robuxów, to jeszcze nie jest aż tak źle, ale ja bym chciała na przykład wtedy sobie kupić, nie wiem, młotek. Bo co mi dadzą punkty, o to jest pytanie, nie? Na co ja bym mogła je wymienić, bo tutaj na razie nic mi się nie pokazuje. Chyba że ja bym musiała wrócić tam do tego domku i tam się na coś wymienia te punkty. Czekajcie, czekajcie. Możemy tutaj kupić punkty, dobra, ale my nie chcemy kupić. Sklep z punktami jest, znalazłam i możemy sobie na przykład kupić broń. Kosztuje 85 dolców, a ja mam ile? 40, ale broń by mi się przydała, bo ja bym wtedy mogę kupić latarkę, mogę kupić jakiś eliksir, o!
I co? Użyj tej mikstury, aby urosnąć za 100 dolców. Ej, widzowie, słuchajcie, musimy sobie doładować. Doładujemy sobie za 100 robuxów chyba te 500 punktów. Kupuję, 100 robuxów wydaję, żeby właśnie sobie doładować punkty. Dobra, elegancko, już powinnam to mieć i mam na swoim koncie 540 dolarów. Świetnie, teraz idę tutaj i kupuję sobie eliksir. Co jeszcze bym mogła sobie tu kupić? Ten pistolet sobie jeden kupię, ten. I może eliksir zmniejszający. O, to też może być spoko, bo jak będę mała, to wtedy może on mnie nie zauważy. Wezmę też latarkę i może zbuduj mur, aby się chronić. Też by można było. Albo jakaś tutaj jest, teleportuj się do dowolnej części mapy. Ej, spoko, użyjemy sobie to, widzowie. Kupiliśmy trochę, wydaliśmy kasy, no i spróbujmy teraz czegoś tutaj wykorzystać. Znalazłam sobie tutaj jakąś myszulkę, która sobie zajada serek. O, oddawaj sera, dawaj sera. I patrzcie, teraz ja coś zrobię. Spróbuję w nią strzelić. Co? <laughs> Obróciła się! Nie wierzę! Aha, jakie mam zdolności. Czekajcie, jeszcze raz nią celnę. Nie, to już nic... A nie! Teraz ona mnie tutaj dopadła! Ja to było tylko na chwilę, żeby odwrócić jej uwagę. Ja nie mogę. Dobra, kradniemy dalej ten ser. Czekajcie, spróbuję jeszcze raz nią strzelić. Patrzcie, strzeliłam! I w nią też strzelę. Ani nie mogę, mogłam tylko więc. Co się dzieje? <laughs> Czemu ta myszka tutaj skacze? Oberwała ode mnie, ja nie mogę. To było całkiem mega śmieszne. Dobra, teraz ja muszę zabrać jakiś ser, żeby właśnie coś tutaj się działo. Gdzie są te mysze? Oddawać mi mysze, bo ja mam tutaj teraz wykupione i chcę to sobie wykorzystać. A jakbym tą różdżkę na przykład. O wow! Ej, ja się teleportuję normalnie. Teraz to one mnie w ogóle nie znajdą. Czekajcie, ja się chcę zateleportować teraz do tej myszy. Jak to zrobić? Dawać mi, ej, gdzie mnie to teraz teleportowało? Ej, co się stało? Ja chcę wrócić na miejsce, teraz mnie to w ogóle wysłało gdzieś w kosmos. Nie no, żartuję oczywiście. O, ktoś tam tym balonem powietrznym leciał. No spróbujemy, czekajcie, idę teraz do tej myszy. Gdzie jest mysz? Dawać mi tutaj ser! O, znalazłam ją, patrzcie, zabieram jej ser. Mam i teraz mam eliksir. Wow, jaka jestem duża! Jak się powiększyłam, aż moja głowa nie daje rady. Ej, czekajcie, teraz sobie wykorzystam eliksir. No czemu tej różdżki nie mogę? Może tylko mogę raz na jakiś czas ją wykorzystać, tylko gdzie ja mam kliknąć? Widzicie, to tylko było takie chwilowe. Uciekam, uciekam, uciekam! No ja nie mogę, nie mogę, nie mogę. Nie mogę się nigdzie indziej teleportować, ale słuchajcie, to jest nawet skomplikowane! Jak ona jest szybka, przecież to nie jest możliwe, żeby tak szybko przed nią uciec! Widzowie, to ewidentnie jest najlepsza broń. Ogólnie wcześniej grałam już właśnie w głodne teletubisie, to są głodne mysze i powiem wam, że tam wystarczyło się schować w domu, a tutaj po prostu trzeba cały czas biec i to nie jest wcale takie łatwe, bo nie uda się za daleko właśnie wybiec, dlatego że one są mega szybkie. Ale czekajcie, zobaczymy sobie w ogóle, co one tutaj mają. To jest ich domek kolejny. Wow, ale brudny, fu, nie podoba mi się. Ale można tu wejść? Myślałam, że tutaj gdzieś nas winda zabierze w dół, ale jednak nie. Dobra, jest mysz, mamy, mysz, mysz, mamy.
Mam mysz! Dawaj tutaj! Dawaj tu ser, mam ser! I patrzcie, teraz w nią celnę. <laughs> Aha, przewróciła się! Odwróciłam jej uwagę. La, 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 wow, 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 szybko, szybko uciekamy. Tutaj w ten labirynt, labirynt! Uciekamy, szybko! O nie, nie mogę tam przejść! Nie mogę przejść! Nie widzę nic, nie widzę! I po mnie. Ale już mamy 141. Dobra, może kupimy sobie jeszcze tą drugą broń. Ciekawe, ile ona kosztowała. Sprawdźmy sobie tą, nie, tą mamy. To może byśmy kupili. Zamroź myszkę, ho, dobra, kupujemy to. Mamy jeszcze jedną broń. Ice gun, dobra, chodź tutaj, mycho. Myszulo, chodź tutaj do mnie, ja cię zaraz tu zamrożę i nie będziesz mi tu podskakiwać. Pewnie to będzie też chwilowe, ale zawsze to jest jakieś odwrócenie uwagi i będę mogła dalej uciec. Może kogoś uratuję, zobaczcie, ona kogoś goni, ona kogoś goni, a ja kogoś uratuję. Patrzcie, patrzcie, o masz, strzeliła w nią i co? Nic się nie stało. Zamroziła się? Nie zamroziła się, chodź tutaj, wstrętna myszulo. Kogo ona tu goni? Chyba że to nie chodzi o takie dosłowne zamrożenie. O, patrzcie, ona tu już jest, a ja jej zabieram sera. Dawaj sera. Zabrałam, zabrałam! Mam ser, mam ser, na, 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 mam ser, mam ser. I muszę teraz wyciągnąć sobie ten ice gun. Zobaczcie, czekajcie, ja sobie tu stanę i zobaczcie, jak ona zacznie za mną biec. Czekajcie, ona za mną już biegnie pewnie. Jeszcze nie, ale ja już jestem przygotowana, czekajcie. Nie, chyba się zablokowała, nie biegnie! Nie może, nie może się wydostać! O nie, biegnie, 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 biegnie! Biegnie, biegnie! O, zamroziłam ją! A chyba to nie chodziło o takie dosłowne. <gasps> Jak to szybko było? Ej, co jest? To nie działa. Ej, muszę podejść bliżej do tej myszy, nie? I spróbować, widzowie, bo coś mi tutaj nie działa. Czekajcie, ja teraz tu. No zamroź się, chyba że to chodzi nie o takie dosłowne zamrożenie, tylko właśnie o takie zamrożenie. O, patrzcie, teraz. <laughs> Przewróciła się! <laughs> Haha, dobrze wam tak. Ile tu jest teraz myszy nagle? Ile ich się tutaj pojawiło? Skąd one się tu wzięły? Wow, nieźle. Chodź tutaj, myszulo jedna. Ja ci zaraz dam tutaj graczy straszyć. My chcemy sera też trochę zjeść. A co, dobra. Ta zaczyna jeść, zaczyna jeść. Tak, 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 zabieram. Zabieram jej. Dawaj ser, dawaj ser, dawaj ser. Jeszcze czekajcie, strzelę w nią, strzelę w nią, żeby sobie została. Stój tam. O masz, o masz, o masz. Nie mogę, nie mogę tego strzelić. Szybko. Dobra, zamroziłam ją. Uciekam, uciekam. To jedno nie działało, to tylko raz na jakiś czas działa. Muszę uciekać, widzowie, żeby nazbierać sobie punkty, bo mi się już mało zostało. Mi się już... Właśnie nie! Zobaczcie, jak ona szybko biegnie i zabrała ser. Nie da się tutaj daleko uciec. A, chyba że jeszcze mogę tą różdżkę wykorzystać. Czekajcie, czekajcie. To jest dobry pomysł, że właśnie ona mnie teleportuje. Muszę ją jeszcze użyć. Tylko muszę iść po ser, żeby właśnie sobie ją użyć. Tylko wszyscy tutaj teraz zabrali te sery i teraz muszę znaleźć mysz, która ma ser. Albo pierw jeszcze tutaj sobie na balonie powietrznym się przejadę. Co wy na to, widzowie? Za 20 punktów lecimy sobie do góry. Wow, ale ekstra, zobaczcie tylko na te labirynty. Ile ich tu jest? Jakie tu... Tam jest mysz, widzę, tam jest mysz. Tam jest jeszcze jakiś inny domek. Okej, tam jeszcze mi nie było. Tutaj są ukryte domki w tej mapie. Trzeba tutaj się jakoś do nich przedostać. No i tam mysz jest, tak daleko, dobra. Tutaj jakieś wstępne rozeznanie sobie zrobiłam i teraz bym potrzebowała właśnie znaleźć mysz.
Z serem, żeby spróbować jeszcze... Wow, spadam! Spadam! Pum! Dobra, jednak się udało. I gdzie jest teraz mysz? Gdzie jesteś, myszulko? A ja wykorzystam sobie to, żeby się Gdzie ja tu jestem? Gdzie mnie tutaj wywiało? Ale tu jest chyba mysz, czekajcie. Tu są chyba mysze, czekajcie. Ja sobie podejdę, bo tutaj mi pokazuje, więc one powinny tu być. Ale się zdziwią, że je zdemaskowałam. Czy one tu są? Czekajcie, muszę, ale nie mogę szybciej podejść, nie mogę tak szybko. O nie, już sobie poszły! Już nie ma ich! Gdzieś mnie ta różdżka wywiała daleko stąd, ale już mam tu myszkę, mam cię, myszo, <laughs> haha, wściekła jest, uciekam przed nią, na, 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 ale teraz nie mogę wykorzystać różdżki, bo zostało 58 sekund i wtedy będę mogła dopiero jeszcze raz wykorzystać. O nie, to źle, to jeszcze raz będę musiała zaraz to zrobić, ale czekajcie, spróbuję trochę uciec, jak najdalej mi się uda. Spróbuję ją jeszcze właśnie tutaj jakoś, czekajcie, ja się tutaj zaczaję. Mamasz, odwracaj się, haha! Jeszcze ją tutaj odwróciłam, haha, masz za swoje. I jeszcze tego Ice Guna zrobię jej. Gdzie ona jest, gdzie ona jest? Nie! Biegnie za mną! A nie widzę! Nie widzę, gdzie ona jest, gdzie ona jest? A nie! Nie, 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 nie! Nie! Jest, jeszcze ją zamroziłam! Dobra, dobra, jeszcze, jeszcze, a nie! Już mnie złapie, złapie! Nie, jeszcze tak spieszę, no proszę, nie, zostaw, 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 zostaw! O nie, i po mnie. No ale teraz mam jeszcze inny pomysł, widzowie. Ja jej zabiorę ser i się szybko teleportuję, że ona mnie nie znajdzie. Chyba że ona też się może teleportować. Czekajcie, różdżka. I czekajcie, gdzieś jakoś daleko, daleko! Tam! O, jestem! Ciekawe, czy ona mnie tu znajdzie. <laughs> Haha, jestem bardzo daleko, la la la. Zobaczcie, gdzie mnie tutaj wywiało. To są miejsca, które widziałam z balonu powietrznego. Ona mnie tak szybko nie znajdzie. Ja sobie teraz tu idę, chyba że ona jest jakaś, nie wiem. Chyba że mnie zaskoczy. O nie, znalazła mnie, biegnie! Ona jest jednak szybsza, niż mi się wydawało! Nie! Zostaw! O nie, wpadłam w pułapkę, nie udało się, widzowie, te myszki są za dobre. Ale napiszcie w komentarzu, jak wam się podobał taki odcinek. Wbijajcie też na mój drugi kanał PatiS, na Instagram, Facebook, grupę z Robloxa. Wszystkie linki macie w opisie pod tym filmem. I subskrybujcie ten kanał, bo odcinki z Robloxa są codziennie.